Jan Szczepkowski Art Déco to tytuł wystawy zorganizowanej w lutym tego roku przez gminę Milanówek oraz Milanowskie Centrum Kultury. W tym roku obchodzimy pięćdziesiątą rocznicę śmierci artysty.
Wystawa Jana Szczepkowskiego w Milanówku jest okazją do obejrzenia niezwykle ciekawych prac artysty, zarówno fragmentów jego kapliczki Bożego Narodzenia, dwóch aniołów, jak i modelów gipsowych projektów do dekoracji architektonicznych, projektów pomników. Przyglądając się twórczości Jana Szczepkowskiego, warto go umiejscowić w określonym miejscu w historii. To jest, to są lata dwudzieste. Czas po odzyskaniu niepodległości i czas, kiedy młode państwo polskie potrzebuje stworzenia stylu narodowego. I Jan Szczepkowski nazywany jest właśnie takim artystą państwowotwórczym, czyli styl jego dzieł zostaje uznany za oficjalny styl Polski po odzyskaniu niepodległości. To dwudziestolecie międzywojenne, lata dwudzieste właściwie należą do Szczepkowskiego. On wtedy dostaje bardzo dużo zamówień, wygrywa konkursy na pomniki, na realizacje architektoniczne i dzięki swojej tak zwanej szczepkowszczyźnie staje się obecny w szerokiej, wśród szerokiej opinii publicznej. Staje się właśnie takim artystą, który jest prezentowany na wystawach międzynarodowych, dużo wystawia właśnie za granicą, dużo pokazuje również w kraju, cieszy się uznaniem, cieszy się popularnością. Myślę, że dzisiaj jest czas, aby o tym bardzo ciekawym artyście, który żył przecież do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, żył osiemdziesiąt sześć lat, warto przypomnieć, warto przypomnieć sobie jego twórczość, warto przypomnieć sobie jego wielkie sukcesy i tą niezwykle oryginalną twórczość, którą nazywamy Szczepkowszczyzną.
Bardzo ciekawy twórca, ciekawy artysta, wielostronny artysta. No i miło jest, że pamięć o nim w mieście, w którym żył i tworzył przez wiele, wiele lat, ciągle jest żywa.
Udało nam się zrealizować wystawę dzięki wysiłkowi szeregu ludzi, ponieważ nie jest to tylko wytypowanie zabytków, ale przygotowanie całej strony technicznej, wielkoformatowych wydruków, stabilnych, bardzo dobrych konstrukcji, które zostaną zaakceptowane przez konserwatora sztuki. Dzięki temu, że pionierskie problemy zostały wszystkie rozwiązane, myślę, że wszystkie rzeźby Szczepkowskiego mogą iść w świat już bez rozdrabniania się na trudności techniczne.
Wszystkie te płaskorzeźby, wszystkie dzieła zawierają właśnie ten charakter narodowy. Myślę, że w obecnej sytuacji, kiedy tożsamość Polaków w ogóle w Europie powinna być podkreślana, to właśnie sięganie do artystów, którzy chcieli właśnie podkreślić ten charakter narodowy Polski, jest bardzo ważne. Wracając do tej wystawy tutaj, uważam, że jest bardzo dobrze przygotowana tematycznie, są świetnie, świetnie eksponowana. Bardzo dobre tutaj jest oświetlenie, ze względu na to, że te płaskorzeźby właśnie oczekują pewnego światła, zwłaszcza światła bocznego. Wówczas te wszystkie elementy ciosów, geometryzacja, rytm, ten, te sprawy, które artysta chciał wydobyć, właśnie w tym świetle wychodzą.